Dzień dobry, <clears throat> witam się z Wami w trzecim dniu po transferze. Jak widzicie, chilluję w aucie. Mania z tatą poszli na plac zabaw i dzisiaj mnie dopadło takie zmęczenie totalne i w ogóle nie mam siły na nic. Na nic. Dalej boli mnie brzuch, takie czuję ciągnięcie w pachwinach. Generalnie fizycznie wydaje mi się, że jest podobnie. Może nie mam takiego aż przeraźliwego bólu brzucha, jak było przy transferze z Manią, ale od początku biorę Nospę i magnez, więc jakby może to ma wpływ. No i co, no pozostaje czekanie, czekanie, czekanie i takie jest to, czuję się jednak mimo wszystko trochę tak w zawieszeniu, ale tak jak Wam wspominałam we wczorajszym filmie, staram się jednak czerpać z tego wszystkiego, bo jakby to zostało nam dane raz i chciałabym to przeżyć tak na maksa fajnie, na maksa fajnie z Manią. Ona jest taka cudowna i tak daje tyle szczęścia, że nie chciałabym teraz jakoś tam się zamartwiać i myśleć za dużo o tym, że no, są dwa scenariusze <laughs> tak naprawdę i jeden jest bardziej pozytywny, drugi mniej. Także staram się po prostu żyć tu i teraz.
Trafiłaś do raju chyba, co? Idziemy zobaczyć, kto tu mieszka. Kurki! Zobaczymy, czy są jajka? Chcesz pozbierać jajka? Takie rzeczy tutaj są. <laughs> Gdzie ona zniosła to jajko? Chodź, trzymaj i zanieś pani i powiedz, że znalazłaś jajo. <laughs> Takie atrakcje. Ale się ganiają, co? Co, kociaczku, chodź. Miau, miau, miau. Oj. To jest dopiero relaks, nie? <laughs> Maluszku. Jaki to we Wrocławiu jest kawałek wsi w mieście, tak? Ale poszukiwaczka złota. Chrupie bułę? Chrup, chrup. Chrup, chrup. Patrz, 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 jaki cwaniak wyjada z wózka. <laughs>
A, tak no jeszcze dodatkowo okazało się, że Mańka ma gorączkę, także Jumanji. Mam nadzieję, że to od zębów, a nie jakaś infekcja, bo jakbyśmy jeszcze teraz <clears throat> wszyscy się pochorowali, to już w ogóle kombo. Pomyślałam sobie, że zrobię Wam takie szybkie podsumowanie kosztów samego transferu, jak do tej pory, razem z lekami, bez żadnej refundacji. Pamiętajcie, że ja płacę 100% za leki i zaraz Wam tutaj to podliczę. No to tak, po kolei. Na leki do tej pory wydaliśmy 3480 zł. Z tym, że u nas stymulacja do transferu różniła się od takiej standardowej. My jakby podchodziliśmy do cyklu stymulowanej owulacji, więc przyjmowałam zastrzyki z Proluteksu, który jest dość drogi. No ale niemniej jednak leki, które teraz po transferze i przed samym transferem, czyli zastrzyki z progesteronu i progesteron w <clears throat> globulkach i tak dalej, są bardzo drogie. Przed samym rozpoczęciem tego cyklu transferowego musiałam wykonać też takie sono HSG, czyli badanie 3D, USG 3D macicy, które kosztowało 700 zł. Badania krwi, które wykonywałam przed transferem, 1200 zł, wizyty 1330 dokładnie, no i transfer 2200, co dało nam sumę 8915 zł. No i jeszcze w to powinnam wliczyć dojazdy, których nie ujęłam tutaj. Także tak wygląda podsumowanie kosztów do tej pory, które ponieśliśmy. No, sami sobie odpowiedzcie. Mam nadzieję, że będziemy mogli liczyć na zwrot kosztów na Islandii, ponieważ nasze związki zawodowe zwracają. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, czy uwzględnią wszystko, czy uwzględnią tylko transfer, czy uwzględnią też właśnie leki, które tak naprawdę są tutaj no, połową kosztów. No, także zobaczymy. W każdym razie dużo osób mnie pyta właśnie, jak wyglądają koszta, jeżeli nie ma refundacji. Wiem, że w Polsce przynajmniej jakiś czas temu ileś jakby podejść do inseminacji czy do in vitro, można było się starać o te leki z jakąś tam refundacją procentową, ale nie wiem, jak to wygląda, dajcie mi znać teraz. W każdym razie no, są to koszta ogromne i bierzmy pod uwagę to, że to jest tylko transfer. Do tego trzeba doliczyć koszta, które ponieśliśmy podczas Samego in vitro, punkcję i tak dalej. Także ja musiałabym podliczyć jeszcze, może gdzieś mam faktury albo wyciągi z banku, bo płaciłam kartą, ile kosztowało wszystko przy transferze z Manią, bo tego wtedy nie liczyłam. Wydaje mi się, że ceny poszły mocno do góry, nie tylko w klinice, ale również w aptekach, także nasz rząd bardzo wspiera walkę ludzi, którzy marzą o tym, żeby zostać rodzicami, więc bardzo dziękujemy, bo akurat ceny leków, które bierze się przed transferem, po transferze poszły bardzo mocno do góry. Wydaje mi się, że to jest około 30-40%. I podam Wam taki przykład globulki, które brałam przed transferem na pobudzenie wzrostu endometrium na ryczałt, czyli z refundacją kosztują 5 zł, a ja zapłaciłam za nie 530. Generalnie nie skarżę się, bo nie mam ubezpieczenia w Polsce, więc jakby nie mogłabym skorzystać z tego. No ale przeskok jest po prostu ogromny. To nie jest 100 zł do 10 zł. To jest po prostu... Nie wiem skąd to się bierze. Ale cóż, no nie są to tanie rzeczy i boli mnie to, że ludzie, którzy no, nie mają funduszy, nie mogą sobie pozwolić na to, żeby spełnić marzenie, a często to in vitro jest jedyną drogą. Biorąc pod uwagę to, że niektóre gminy dofinansowują, no ale to są z reguły duże gminy, gminy miejskie, czyli Wrocław, Poznań, z tego co wiem Kraków, chyba Katowice, Gdańsk dofinansowują, ale jest narzucona klinika, to jest taki minus. No niemniej jednak jest to duża pomoc, bo no, te koszty są ogromne. Ale co z ludźmi, którzy mieszkają w gminach wiejskich, w gminach, gdzie nie ma takiej możliwości? Trochę to jest przykre, bo przecież wszędzie są ludzie, którzy walczą z niepłodnością i wszędzie ten problem jest i on będzie jeszcze większy, także też żeby nie było, że jestem taką ogromną fanką i ogromną zwolenniczką in vitro, bo dobrze wiecie, że nie jestem. Uważam, że to jest ostatni krok, że powinna być najpierw dofinansowana diagnostyka, dofinansowane leczenie niepłodności, a nie pójście na skróty, w cudzysłowie, do in vitro, bo tak to też wyglądał ten program kiedyś, który był w Polsce, że kliniki zarabiały na tym ogromne pieniądze, bo osoby, które <laughs> przychodziły po podstawowych badaniach, które nawet nie są jakby promilem tego, co powinno być wykonane według mnie przy diagnozowaniu niepłodności, były wysyłane od razu na in vitro i z reguły się udawało, no bo wiecie, No się udawało. Ale summa summarum ci ludzie mogli mieć potomstwo naturalnie, wystarczyło dobrze zdiagnozować się, przeleczyć, a nie wmawiać ludziom niepłodność idiopatyczną. Także ja nie jestem zwolenniczką tego, żeby in vitro było takim, wiecie, taką drogą na skróty. Jestem za tym, żeby była dofinansowana diagnostyka. No niemniej jednak są takie przypadki, gdzie to in vitro jest jedyną drogą, a wiele ludzi sobie nie może na to pozwolić. I wiecie, gdyby to jeszcze była sytuacja taka, że to daje 100% szans, no to spoko, mogę sobie wziąć kredyt i wiem, że jakby na szczęście, które daje dziecko, jest bezcenne i tutaj nie można tego przeliczać na pieniądze, ale ile par bierze kredyty, zadłuża się do końca życia, no a to in vitro się nie udaje, bo na przykład trafili nie do tej kliniki, co trzeba i tam no nie ma takiego indywidualnego podejścia jak u nas. Także <clears throat> trochę się tutaj wyżaliłam jako głos społeczeństwa, no ale tak uważam i to się raczej nie zmieni. Myślę, że te koszta, które są teraz, to jakby jest zamknięcie tematu, jeśli się nie udało, a temat jest bardzo otwarty, jeśli się udało, bo wiecie, kontynuacja leków jest no, do przodu w tych tygodniach ciąży dość długo zapisana. Myślę, że to do około 16 tygodnia ciąży, a leki są bardzo drogie. I na Islandii w większości nie ma.